Przyszli my tu po dyngusie i wołamy o Jezusie, o Jezusie, o Maryi, Żydzi Boga umęczyli, umęczyli i ukrzyżowali, trzema goździkami go przymocowali, trzema goździkami go przymocowali. Do tego pałacu wstępujemy, szczęścia, zdrowia winsujemy, a za tym pałacem stoi kamienica, a za tą kamienicą zielono pszenica. Pszenica nie mierzono, jeszcze nie koszono, a pieniądze za nią dawno wyliczono, a pieniądze za nią dawno wyliczono. Dostaniecie za nią te bite talary, aj będą się będą po stole to cały, aj będą się będą po stole to cały. Gospodyni loto klucykami brzdunko, una chyba dla nos dyngusika suko, una chyba dla nos dyngusika suko. Dejcie gospodyni jajów osiemnaście, żeby wum się kury nie kryły we chwaście, żeby wum się kury nie kryły we chwaście. We chwaście nie kryły, jajów nie gubiły, tylko same na grzyndę wysoko wchodziły, tylko same na grzyndę wysoko wchodziły. Dejcie gospodyni całą łupę sera, żeby wum się krowa do lasu nie wzięła, żeby wum się krowa do lasu nie wzięła. Dejcie, że num dejcie mleka waszej krowy, żeby wum się darzyły bogate synowy, żeby wum się darzyły bogate synowy. Gospodarzu siwą brudką, poczęstuj nos słodką wódką, jak nie wódką, to arakim, gospodarzu nie bądź takim. Przed stodołą wuzik, na wuziku siano, wynieś num, że wynieś, gosposiu kochanio, wynieś num dyngusik, gosposiu kochano. Pasła Mania, pasła krowę na sznurecku, krowisko się urwało, posło po ogródecku, krowisko się urwało, posło po ogródecku. Wywiercę, wywiercę pod okienkiem dziurkę, wykradnę, wykradnę u Zarębów córkę, wykradnę, wykradnę u Zarębów córkę.
Macie czarną kurę, co wam jojka niesie. Wynieście dyngusik, gosposiu kochano. Wynieś nam dyngusik, gosposiu kochano. Tam w zielonym gajku siedzi kura z jajkiem. Jak ta kura zniesie, gosposia wyniesie. Jak ta kura zniesie, gosposia wyniesie. Dziękujemy za te dary, coś tato nam hojnie dali, hojnie dali i nie żałowali, żebyś ta się za to do nieba dostali. Jak ktoś nie da dyngusa, to w tej chałupce same gołodupce, same nic nie mają i po grobkach srają, same nic nie mają i po grobkach srają. Dziękujemy za te dary, coś tato nam nic nie dali, nic nie dali, tylko żałowali, żebyś ta się za to na łóżku zesrali.